Przed wami mecz z Kolejarzem. W jakich nastrojach jedziecie do Stróży na to spotkanie?
No na pewno nie będzie to łatwy mecz, specyficzne boisko, no ale no, musimy wyjść i grać. Na pewno jedziemy z zamiarem wygrania tego meczu i żeby te 3 punkty przywieźć do Legnicy.
Ty z Miedzi Legnica wśród zawodników chyba najlepiej znasz ten klub i tą drużynę. Czego można się spodziewać po tym zespole, który notabene walczy cały czas o utrzymanie?
No na pewno to też nie będzie łatwo, gdzie ta drużyna jest co roku jest inna, ale no tak jak mówię, no specyficzne boisko, gdzie jest może długie, ale krótkie i w jedną stronę, w jedną połowę troszkę pod górkę, ale myślę, że losowanie wygramy i weźmiemy ich z górki.
<laughs> Przez ten tydzień trenowaliście coś specjalnie pod Kolejarz?
Znaczy nie, no mamy jakiś schemat grania, ale no wiadomo, no dochodzi do tego przeciwnik i różnie to już wygląda, ale no zobaczymy w niedzielę, na ile jesteśmy przygotowani do tego meczu.
To będzie jakaś forma rehabilitacji za tą ostatnią porażkę z Dolcanem?
No na pewno nie jest fajnie przegrywać u siebie 3-0 i teraz jest kolejny mecz i na pewno chcielibyśmy ten wynik teraz wrócić w drugą stronę, żebyśmy to my wygrali 3-0 na wyjeździe znowu.